Witajcie kochani w trzecim tygodniu naszych internetowych rekolekcji dla osób konsekrowanych. Bardzo się cieszę, że dotarliście aż tutaj i bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj razem z Wami się spotkać i podać Wam treść do kolejnej medytacji. To, co chciałam powiedzieć na początku, to święty Ignacy z Loyoli, który stworzył tę metodę medytacji ignacjańskiej, mówił, że są dwa rodzaje poruszeń duchowych, że Duch Boży w nas może działać poprzez pociągnięcia, ale także poprzez opory. I w dzisiejszej treści chciałabym zaprosić Was trochę do tego, żeby pochylić się nad tymi oporami, czyli nad takimi uczuciami, sprawami, poruszeniami w medytacji, które wydadzą się trudne albo w których czujemy, że nie chcę tam zaglądać. Albo wydaje mi się, że to jest treść w ogóle nie dla mnie i tak szybko nad nią przechodzę, że nawet się nie zastanawiam tak naprawdę, czy jest dla mnie, czy nie dla mnie. Zachęcam, żeby w tej medytacji dać sobie na nie trochę czasu i jeśli pojawi się takie uczucie, doświadczenie, żeby trochę z nim pobyć i też pozwolić Bogu w nim właśnie działać. Też warto zwrócić uwagę, czy od początku rekolekcji nie pojawiały się w Was jakieś trudne albo po prostu stałe uczucia. Na przykład złość, zniecierpliwienie, może zmęczenie, może rozczarowanie, może coś jeszcze innego, ale coś, co zaobserwowaliście, że pojawiało się stale. Często, na przykład przy zapisach, przy pierwszej, przy drugiej medytacji. Jeśli coś takiego jest, to warto też tej sprawie, temu uczuciu, tej myśli dać miejsce podczas waszej modlitwy i spytać Boga, gdzie jest korzeń mojego rozczarowania, mojej złości, może mojego lęku. Może to jest jakiś trud, którego Bóg też chce w was na tym etapie drogi dotknąć. I w dzisiejszej medytacji pochylimy się nad tekstem z Ewangelii według świętego Łukasza. Będzie to rozdział drugi, wersety od 1 do 7. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym świecie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Podążali więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie.
Jako dalsze przygotowanie do tej medytacji można sobie również przeczytać fragment z Ewangelii według świętego Mateusza z pierwszego rozdziału, wersety 18-25. Nie będę go teraz czytać, ale ten fragment mówi o doświadczeniu świętego Józefa, o tym, jak dowiedział się, że Maryja jest brzemienna, jak przyśnił mu się anioł i nakazał mu wziąć Maryję do siebie. Zachęcam, żeby z tym fragmentem też się zapoznać, nie tyle na samej medytacji, co właśnie w tej modlitwie, która będzie ją poprzedzać. Jak widzimy, wchodzimy już powoli w treści związane bezpośrednio z Bożym Narodzeniem, natomiast dzisiaj skupimy się bardziej na tym aspekcie drogi. Nie będziemy jeszcze medytować z samego narodzenia Pana Jezusa, na to będziemy mieli jeszcze czas w kolejnych medytacjach. I rozpoczynamy jak zwykle znakiem krzyża. Staramy się dać sobie chwilę na to, żeby stanąć w obecności Bożej. Można spróbować uspokoić oddech, pomyśleć o tym, jak się czuję, może skupić się trochę na biciu swojego serca, przypomnieć sobie, że Bóg jest obecny w tej modlitwie, że jest po mojej stronie, że chce spędzić ze mną czas. I rozpoczynamy modlitwą przygotowawczą zwyczajną, tak jak ją nazwał święty Ignacy. I tam jest taka formuła, która mówi o tym, że proszę Pana, żeby On sam sprawił, aby wszystkie moje uczucia, przeżycia, pamięć, wola, rozum, żeby wszystko, co jest we mnie, w tym czasie modlitwy służyło mojemu spotkaniu z Bogiem, służyło Jemu, prowadziło mnie w Jego kierunku. Ale można też tę modlitwę powiedzieć swoimi słowami i do tego zachęcam. To jest też prośba o to, żebym się nie oszukiwała podczas modlitwy, żebym nie szukała jakichś swoich spraw i rozwiązań, ale chciała po prostu zobaczyć to, co Bóg ma dla mnie przygotowane. I zachęcam, żeby pierwszą część, naprawdę przynajmniej 5 minut, a może i dłużej, spędzić na przygotowaniu obrazu do tego tekstu Ewangelii. Czyli zachęcam do tego, żeby wyobrazić sobie Józefa i Maryję pukających do drzwi i spotykających się z odmową. W jednym, w drugim, w trzecim miejscu. Można spróbować w tym obrazie wczuć się trochę w ich rolę. Można spróbować znaleźć swoje miejsce. Gdybym ja tam była, był, to jakie miejsce bym zajmowała? I prośba, bardzo ważna prośba tej medytacji, prośba, którą potem też w refleksji staramy się sprawdzić, czy wydarzył się ten owoc, o który prosiłam. O odwagę przeżywania uczuć w obecności Pana i o pragnienie podążania za Nim w Jego sposobie działania. I w pierwszym punkcie naszej medytacji możemy go zatytułować Odmowa.
W tym pierwszym punkcie spróbujmy przyjrzeć się jeszcze raz właśnie Józefowi i Maryi, którzy na swojej drodze do Betlejem ciągle słyszą nie. W jednym miejscu, w drugim, w trzecim miejscu. To musi rodzić wiele trudnych uczuć. Pojawia się być może bezradność, pojawia się nadzieja, która potem znowu jest zawiedziona, pojawia się lęk, pojawia się troska. Mogą doświadczać różnych uczuć. I spróbuj przyjrzeć się właśnie Maryi i Józefowi w tej trudnej dla nich sytuacji, sytuacji, która się powtarza, gdzie ktoś mówi im nie, nie ma miejsca, nie przyjmiemy was, nie zgadzam się. I mogę spróbować po prostu się im przyjrzeć i zastanowić się, jakie to rodzi we mnie uczucia, ale mogę też spróbować poszukać w moim sercu, w mojej historii, czy mam takie doświadczenie, że nie wydarzyło się w moim życiu coś ważnego, coś, na czym mi bardzo zależało, ponieważ ktoś powiedział mi nie. I jeśli masz takie doświadczenie, jeśli coś się rodzi w twoim sercu, jakiś konkretny fragment twojej historii, spróbuj posiedzieć nad nim trochę z Jezusem, z Józefem, z Maryją. Może to jest zachęta do tego, żeby jeszcze raz przebaczyć, żeby coś puścić. Mogę się też zastanowić w tym punkcie, jak sobie radzę z doświadczeniem bezradności. Czy mam takie doświadczenie w moim życiu? Jak przeżywam bezradność? Czy mam odwagę przeżywać ją razem z Bogiem? Czy przyznaję się do niej? Czy przyznaję się do niej przed Bogiem przede wszystkim? Też mogę przyjrzeć się mojej wytrwałości, kiedy spotyka mnie odmowa. Jakie mam sposoby, żeby pokonywać zniechęcenie w moim życiu? Czy się mu poddaję? A jeśli się nie poddaję, jeśli w moim życiu były takie historie, w których zniechęcenie mnie dopadało i dopadało mnie, można by powiedzieć po ludzku słusznie, a mnie jednak udało się wydobyć, to jak to się wydarzyło? Jakie sposoby ma na mnie Bóg, żeby wydobyć mnie ze zniechęcenia? Być może to jest poczucie humoru, może silny charakter, może przyjaciele, może coś zupełnie innego. Zachęcam, żeby temu właśnie się przyjrzeć. Mogę się też przyjrzeć temu, czy ja potrafię w moim życiu mówić nie, ale takie nie w imię Boże. Czy umiem wyrażać swój sprzeciw? Czy też nie potrafię tego powiedzieć? Albo może jest tak, że potrafię wyrazić sprzeciw, ale wydaje mi się, że kiedy ja się sprzeciwię, to cały świat już powinien się nagiąć do tego, co ja mówię. A może się zdarzyć również tak, że mój sprzeciw wyrażony nie będzie przyjęty.
I nie wydarzy się tak, jak ja bym chciała, tak jak ja myślę, że jest dobrze. Jak sobie radzę z takimi doświadczeniami? Czy to sprawia, że zamykam się w sobie i już nigdy nie mówię swojego zdania? Czy też potrafię przyjąć też to, że ktoś może nie przyjąć mojego sprzeciwu? Zachęcam, żeby się temu też serdecznie w obecności Bożej przyjrzeć. Jeszcze w tym punkcie można też dotknąć takiej sprawy, można spróbować wyobrazić sobie, że to właśnie Bóg jest tym, który teraz puka do mojego serca. Że sam Bóg stoi przed moim sercem, jak przed tymi drzwiami gospody. I jaka jest moja odpowiedź dla Niego? Czy ja Mu mówię dzisiaj tak, czy nie? Może On puka o jakąś bardzo konkretną sprawę. Czy go wpuszczę, czy dam Mu tam miejsce? I jeśli masz taką sprawę, co do której czujesz, że Bóg puka i prosi cię, żebyś dał Mu w niej miejsce, to będziesz wiedzieć, o co chodzi. Jeśli pojawia się opór, nie uciekaj od niego, daj sobie czas, pozwól sobie wejść w to doświadczenie. Drugi punkt, nie po mojemu. Możemy się przyjrzeć, że w tej historii, tak samo w tym fragmencie, który czytaliśmy jako przygotowanie, wszystko jest inaczej, na przykład w życiu świętego Józefa, niż on sobie mógł wyobrażać. Ślub zupełnie inaczej, brzemienna żona, nie tak jakby się chciało, anioł, zupełnie inna historia i też droga do Betlejem, droga, na której on jako mężczyzna nie jest w stanie tak naprawdę zaopiekować się swoją rodziną, tak jakby prawdopodobnie chciał, nie jest w stanie zapewnić im dobrego, bezpiecznego, spokojnego miejsca. Można się zastanowić, jakie uczucia musiały się rodzić w świętym Józefie. Można się spróbować przyjrzeć tej jego wędrówce. I tak samo Maryi. To na pewno nie był ten rodzaj macierzyństwa, o którym ona marzyła. I na pewno nie marzyła dla swojego syna, który był Bogiem, tego, żeby narodził się w grocie, żeby był położony w żłobie. Można się przyjrzeć temu, że na tej drodze świętej rodziny nic nie było tak, jak chciałoby się, żeby było. Jakby nic nie było na miarę Boga, nic nie było na miarę ich pięknych serc, które na pewno chciały Mu ofiarować wszystko, co tylko najlepsze. Możemy też przyjrzeć się temu, jakie uczucia rodzą się we mnie, kiedy o tym myślę. Czy są takie sfery, takie przestrzenie w moim życiu, co do których myślałam, że będą wyglądać zupełnie inaczej. Może takie jest moje powołanie do życia konsekrowanego. Może ono nie jest takie, jakie sobie wymarzyłam. Albo wyobrażenia były zupełnie inne, a rzeczywistość okazała się trudna. Może moje apostolstwo jest w takim miejscu, albo moja służba, moja praca. Może dotkliwie odczuwam samotność albo jakąś stratę.
Czasem jest tak, że trzeba również przed Bogiem opłakać stratę złudzeń, tego, że moja młodość, moje gorące serce podpowiadały mi coś innego, a życie okazało się inne od moich wyobrażeń. Jeśli czujesz, że cię to porusza, poświęć na to czas, żeby się z tym spotkać, żeby pozwolić Bogu też tego dotknąć. Możemy też przyjrzeć się temu, że Józef i Maryja wyruszyli, żeby dopełnić obowiązku. Oni działali zgodnie z prawem, zgodnie z tym, co powinni byli zrobić. Byli uczciwi. I można powiedzieć tak po ludzku, że w nagrodę otrzymują odrzucenie, a u celu drogi jest tylko grota i żłób, czyli nie ma nagrody. Ich wysiłki nie zostają docenione tak, jakby się chciało. Może mam taką sytuację w moim życiu, że mam poczucie, że się napracowałem, że zrobiłam wszystko tak, jak trzeba, a zamiast nagrody słyszę tylko gorzkie słowa albo spotyka mnie odrzucenie i nie mogę się cieszyć owocami tego, co robię z jakiegoś powodu. I czasami jest tak, że unikamy takich uczuć, bo one nam się wydają niechrześcijańskie. Ale w efekcie bywa czasem tak, że one się w nas parzą jak w garnku i tylko czekają na jakąś sytuację, czasem odkładane latami, żeby wybuchnąć. I może warto jest stanąć z nimi przed Bogiem, jeśli kogoś to porusza i poczuć to, że mój Bóg to wytrzyma, że mogę Mu powiedzieć o wszystkim, nawet o takich trudnych, zapieczonych uczuciach we mnie. A jeśli nie mam żadnej takiej dużej sprawy, mogę się w tym punkcie przyjrzeć też małym sytuacjom z mojego życia. Jakie uczucia i postawy pojawiają się we mnie, kiedy coś dzieje się po prostu nie po mojej myśli, inaczej niż ja bym chciała. Co się wtedy we mnie rodzi? Jak ja na to reaguję? Czy przeżywam to razem z Bogiem? I punkt trzeci, troska. Zachęcam, żeby znowu spojrzeć na Józefa i Maryję, na świętą rodzinę, na Jezusa ukrytego wśród nich. Jak wspólnie przeżywają trudy, jak je dzielą. Może też były między nimi trudne momenty w tej wędrówce, ale żeby Jezus mógł być bezpieczny, potrzebują współpracować ze sobą, potrzebują się wspierać, potrzebują siebie nawzajem. Czy mnie to jakoś porusza, kiedy patrzę na tę troskę, na tę współpracę? Może myślę o jakichś innych osobach w moim życiu, których właśnie potrzebuję na mojej drodze z Panem, chociaż nie są proste. A może inaczej, kiedy patrzę na wzajemną troskę Józefa i Maryi, być może odzywa się w moim sercu jakieś inne uczucie, być może odzywa się jakaś samotność, jakiś lęk o to, że nikt się o mnie nie troszczy albo nie zatroszczy. Czy mam odwagę porozmawiać o tym z Bogiem? Czy mam odwagę odsłonić to Jemu w czasie tej medytacji, jakby wylać serce?
Możemy też popatrzeć na to, że Bóg dał Maryi i Józefowi siebie nawzajem, aby mogli się wspierać w tej misji, jaką On im powierzył. I bez względu na to, co ty dzisiaj przeżywasz, spróbuj zobaczyć, że Bóg zrobił to samo też dla ciebie, że dał ci ludzi w twoim życiu, którzy są odpowiedni na dany etap twojej drogi. Takich ludzi, od których ty możesz się czegoś nauczyć albo którzy mogą się nauczyć czegoś od ciebie. I warto właśnie spojrzeć na to, że ci ludzie mogą być dani tylko na pewien czas. Tak samo jak Józef był bardzo ważny dla Maryi, ale nie był jej dany na zawsze. Czasem też trzeba pozwolić tym ludziom odejść, aby Bóg mógł mi dać nowych ludzi. Może się trzymam czegoś kurczowo jeszcze w moim życiu, w moim sercu, co sprawia, że nie mam przestrzeni na nowe osoby, które Bóg mi daje w towarzyszeniu. Warto się temu przyjrzeć. Może też być tak, że jest Ci trudno zauważyć takich ludzi, których Bóg Ci daje, żeby Ciebie wspierali, żebyś Ty ich wspierał, wspierała. I spróbuj popatrzeć na to, że jeśli tak jest, jeśli doświadczasz dzisiaj samotności, to jest na przykład Twoja grupka dzielenia w rekolekcjach. Ale nie tylko, są też być może Twoi współpracownicy, być może dzieci w szkole, w której uczysz. Są też aniołowie i święci, te całe zastępy, które Bóg Ci daje właśnie po to, żebyś nie był sam i żebyś nie była sama. Spróbuj zobaczyć, że to jest Jego wielka praca, że to jest cała historia Twojego życia, w której jacyś ludzie pojawiają się, odchodzą, ale Bóg ciągle pracuje na to, ciągle daje nowe osoby, ciągle daje Ci nowe wsparcie, tak żebyś była i był w stanie przejść ten etap, na którym właśnie jesteś. Spróbuj popatrzeć na to z ogromną wdzięcznością i podziękować Bogu za tych ludzi, którzy towarzyszą Tobie w drodze. A może Ty jesteś też takim wsparciem dla kogoś innego, może Ty jesteś dany komuś na ten etap. Jeśli to widzisz również gorąco, serdecznie, podziękuj za to Bogu. Jeśli coś jeszcze się pojawi, to w rozmowie końcowej po prostu spróbuj zebrać najważniejsze rzeczy z tej medytacji i powiedzieć o nich szczerze Bogu własnymi słowami. I na sam koniec zachęcam, żeby pomodlić się modlitwą Zdrowaś Mario. Oczywiście po zakończonej medytacji notujemy refleksję, aby potem podzielić się sprawnie w grupce. Warto przyjrzeć się znowu owocom, temu, czy wydarzyło się to, o co prosiłam na początku medytacji, czy Bóg odpowiedział na tę prośbę, którą do Niego kierowałam, kierowałem. I jeśli komuś pomaga przygotowanie również poprzez pieśń, to teraz będzie można pomodlić się pieśnią Będę wielbić, która też może nas poprowadzić głębiej do spotkania z Panem. Ja Wam życzę bardzo pięknej modlitwy. Już jesteśmy za półmetkiem naszych rekolekcji. To znaczy, że jesteśmy dobrze rozgrzani i że dla niektórych z nas Bóg dopiero będzie mógł otwierać furtki, bo jesteśmy gotowi na to, żeby Go słyszeć wrażliwie i głęboko.
A jeśli ktoś ma jeszcze trudność z dotarciem na grupkę dzielenia, to ja zachęcam, żeby się nie poddawać. Nawet jeśli uda się raz czy dwa, to jest pewien skarbiec, który Bóg nam też daje w tych rekolekcjach, więc warto z niego korzystać. Z Panem Bogiem, dobrego czasu.